Cześć, czołem. Witam wszystkich. Słuchajcie, ten film jest stricte dla klientów, bo nie lubię tłumaczyć już po raz enty. Znaczy po prostu to stało się niesmaczne. Oczernianie innych warsztatów i za każdym razem tłumaczenie dlaczego. Słuchajcie, zobaczcie. To jest hamulec. Są tarcza hamulca, widzicie, prawie nowa. To klientka dopiero co robiła, zobaczcie, już jest skorodowana. Nie mogłem, musiałem użyć przed chwilą młotka, żeby ją zdjąć. To jest jarzmo, świeże po wymianie klocków. Oczywiście blaszka jest tylko z jednej strony, tu było luźno. No bo po co czyścić, bo to nie, z blaszką nie wchodzi nowy klocek. Tak wygląda piasta. Nawet jej nikt nie dotknął na bank. No okładziny, no to ja też zawsze tam przetrę je zaraz. A posłuchajcie, a tak wyglądają prowadnice. Oni tutaj od tej strony nawet nie wyczyścili tego. Znaczy to trzeba wymienić, bo to w tej chwili to już skorodowało, bo to miesiąc czy dwa było jeżdżone, jakieś deszcze były. I tutaj w ogóle ta gumeczka, ona nie wchodziła, bo to wchodzi, w zacisk się wkręca, a ta gumka musi siedzieć na prowadnicy. A z drugiej strony na tym jarzmie, tylko jarzmo jest niewyczyszczone oczywiście, co nie? Chciałem wam pokazać różnicę, bo tu już drugą stronę. No felgi też już oponki pewno nie ma. Zobaczcie, tak wygląda doczyszczona piasta. Naprawdę, tu jeszcze zostało coś i zaraz wezmę pilniczek, będę doczyszczał. Doczyściłem tą tarczę, która już była też skorodowana. Mówię, młotkiem trzeba było je odbijać. A tutaj doczyściłem piastę, tą jarzmo. Czekajcie, bo się światło odbija. O. Tu ma być czyste i też zaraz jeszcze wezmę pilniczkiem. I tu ma być czyste. O, a tak wyglądało po ich wymianie. No i posłuchajcie. Dlatego jak ktoś dzwoni i się pyta, ile wymiana hamulcy, no to... A już nie wspomnę o tym. Tu to nie wiem, co to z tym zrobić, bo tak to trzeba rozbierać całą piastę do tego, bo to pewnie już wygląda jak uszkodzenie przy wymianie. To będę z klientem konsultował. Oczywiście nie wspomnę o wymianie płynu hamulcowego, który... Znaczy ja już odkręciłem odpowietrzniki, płyn wymieniłem, ale nie był wymieniany wieki. I do czego dążę? No jak ktoś dzwoni, się pyta, dlaczego hamulce, no to taka wymiana w takim samochodzie hamulcy z tyłu kosztuje 400 zł w tej chwili, tak? To jest uczciwe, dwie robocze godziny, po dwie paki trzeba policzyć. No ale oczywiście dla klienta to jest, o, dlaczego tak dużo? Tylko słuchajcie, wyjąć i włożyć, ja to zrobię w 30 minut. No i jakbym wziął 200 zł, to jestem zarobiony w porównaniu do tego, jak mam wziąć 400. Bo zrobię takie komplety 3. Nie zużyję sprzętu, prądu, szczotek, ani niczego. No więc Słuchajcie, no to jest patologia polskich warsztatów, bo to inaczej nie można nazwać. No. Ci ludzie nie powinni wykonywać tego zawodu, bo to nie jest nawet wymiana hamulcy, tylko jest takie przerzucenie i ten klient przyjeżdża. Już nie wspomnę o tym, że wyrzucili, nie wiem, czy ostatni mechanik wyrzucił, czy wcześniejszy. To są takie blachy. A już pomijam to, że w ogóle źle klocki założone, bo ten był z tamtej, już zamierzałem czyli w stronę piszczenia, to już takie o jakościach nie wspomnę, bo to tam już to można dyskutować z klientem jak chce. O, tu jedna blacha została z tego. A tych głównych blaszek jeszcze takich tłumiących to nie ma, z przodu też nie ma, są wyrzucone. Fajnie to wygląda, bo tanio się płaci, ale posłuchajcie, później przecież te hamulce, o, tu mam gumkę i prowadnicę. To zobaczcie, to jest tutaj, to w ogóle nie było założone na tym, więc to jest kwestia tej zimy i ten klient znów przyjedzie z hamulcem stopionym, dlatego że stanęła prowadnica i znów tarcze klocki do wymiany i dalej popełni, przeczyszczą ten błąd, no bo słuchajcie, ta prowadnica też kosztuje, to jest Nissan, to chyba kosztuje ze 30-40 zł, taki zestawik na jedną stronę. Blaszek, no to nie chciało się doczyścić, to tylko u góry zostawili na dole, więc klocek w ogóle drganie, no i wiadomo, że później piszczenie. No i co tu dużo gadać. No takie są realia polskich warsztatów, to te miejsca nie powinny wykonywać, bo to wręcz jest niebezpieczne. Posłuchajcie, jeżeli tu nie dacie tej blaszki na końcu, klocki dojeżdżą do końca, to on później wpadnie między jarzmo a tarczę pod końcówkę, bo tak to chociaż ta blaszka to jeszcze go trzyma parę milimetrów i jak on zaczyna piszczeć, to klient wie, a tak to nic nie wie. To nie zacznie piszczeć ten tak zwany ogranicznik zużycia. Nie będzie tej blaszki. No patola, no. Patola, po prostu patola. I tak to. Nagrywam ten film po to, żeby ludzie znali świadomość, skąd wynikają też różnice tych usług, co nie? I to samo tyczy się wszystkiego, rozrządu, wymiany oleju i tym podobnych, no bo tam też na każdym kroku można, ale hamulce są takim najlepszym przykładem pokazania tych. No i klientka przyjechała i drugi raz musi za to zapłacić, bo chce mieć normalnie, tak? Przyjechała w ogóle na serwis, no straszne to jest, po prostu straszne. Dajcie łapę w górę, jak się komuś w ogóle podoba, a dla klientów, którzy będą oglądać, to mam nadzieję, że to zrozumieją, w czym wynikają różnice cenowe, dlaczego coś kosztuje więcej, a w innym miejscu jest taniej.